Dla mnie rozwój jest normalną rzeczą. Stagnacja to jest cofanie się. I cały czas szukam w stomatologii, tak samo też jak w życiu, innych wyzwań. Jestem użytkownikiem skanera i fascynatem stomatologii cyfrowej. W stomatologii pojawiają się różne rzeczy. Pojawiają się lasery, ozonoterapia, różne metody się pojawiają. Nie wszystkie zyskują dalszy rozwój, niektóre zatrzymują się na pewnym poziomie. W przypadku skanerów widzę możliwości bardzo dużego wykorzystania i rozwoju. No, skaner ma duży potencjał, pozwala na projektowanie, na rozmowę z pacjentem. Skanowanie jest najprostszym elementem całej procedury. Jest to rzecz, którą może wykonać w gabinecie nawet dobrze przygotowana do tego asystentka czy higienistka stomatologiczna. Ten skaner mnie przekonał właśnie tym, że jest to skaner, gdzie kupując go, płacąc za niego, wiem dokładnie, że płacę i koniec. Czysta sprawa finansowa, to mi się podobało. Dla niektórych tematy skanowania są zupełnie nowe i obce, a niektórzy już bardzo mocno są w to wgłębieni. Skaner jest bardzo dobrym narzędziem przynoszącym dochód praktyce, oprócz bardzo wymiernych korzyści diagnostycznych. Jest to urządzenie praktycznie niezawodne, tak dokładne i precyzyjne jak prace analogowe, czyli wykonywane ręcznie.